Osobnym zagadnieniem, które zdominowało dyskusje ubiegłoroczne, to były zagadnienia związane z przemysłem 4.0. I tutaj wydaje mi się, że również robimy dosyć dużo na tym polu w zakresie propagowania technologii ukierunkowanej na komunikację człowiek-maszyna i maszyna-maszyna. I tutaj znowu widzimy coraz większe zainteresowanie, czy właściwie dostrzeganie tych zależności wśród decydentów w firmach, że tak naprawdę warto zwracać uwagę na inteligencję ludzką, ale też nie można pomijać tych plusów, które niesie inteligencja sztuczna. I tak naprawdę budowanie przyszłości wiąże się z powiązaniem czy synergią tych obydwu inteligencji. I tutaj właśnie wydaje mi się, że to jest właśnie ten kierunek, żeby podążać ścieżką połączenia tych dwóch inteligencji, to o czym właśnie wspomniałem, i rozwoju opartego o te technologie, czy o te rzeczy, które w tej chwili na rynku się pojawiają. Jednym z takich, powiedzmy, drugim problemem, który się pojawia, są głosy, że to się będzie wiązało z ograniczeniem zatrudnienia. A z drugiej strony, jeżeli spojrzymy na główne czynniki, które blokowały rozwój naszej branży, to jest właśnie brak rąk do pracy. W związku z tym wydaje się, że przemysł 4.0 jest właśnie odpowiedzią na te wyzwania i na te problemy, które dzisiaj nas tutaj trapią jako branżę. I wydaje mi się, że to właśnie efekt synergii będzie się wiązał z tym, że to będą dobre impulsy.